Cześć, Krzysztof Świeżak, Medikon Polska. Mamy tutaj nową drukarkę D P Q W czterysta dziesięć oraz papier do niej. Będziemy robić unboxing, zaczynamy. Otwieramy. Drukarka ma tutaj takie gąbeczki i pudełeczko. Pierwsze co wyjmujemy to kabel. Gwarancja, instrukcja. Co to jest? To jest pewnie podajnik na odbitki. Widzę, że drukarka jest całkiem fajnie, e, zapakowana transportowo, tak żeby się nie poobijała. Pokażę Wam ją. Wygląda to tak. Teraz to trzeba wyjąć. Pudełko nam jest niepotrzebne. Dobra, jak to teraz otworzyć? Sprawdźmy. Dobra, tu jest jedno, a tu jest drugie. Yy, wiecie co? To chyba trzeba zachować. Przyda się do przewożenia, do transportu, więc wrzucamy to do pudła. No i co? I wyjmujemy maleństwo. Słuchajcie, jestem w szoku. Ona jest po prostu super mała. Yy, I jestem pod wrażeniem. Na filmach wyglądała na dużą, ale to naprawdę jest po prostu kosteczka i jest super lekka. W danych technicznych jest opisane, że waży jakieś pięć i sześć kilograma, pięć i osiem, więc faktycznie jest to małe. Dobra, zdejmujemy te wszystkie plasterki zabezpieczające. Pierwszy plasterek, drugi. Co my tu jeszcze mamy? Zobaczmy, czy jeszcze gdzieś nie ma jakichś plasterków. Nie ma. Dobra, wiecie co? To chyba jest w zasadzie wszystko, jeżeli chodzi o unboxing. Eee... O. Tak powinno wyglądać.